Jednym z bardzo ważnych elementów ustawy o służbie, modernizacji służby więziennej jest właśnie dzisiaj ogłaszany tu w Tarnowie, w Mościcach program budowy nowych miejsc dla osadzonych, nowych pawilonów. I taki nowy pawilon znajdzie się także tutaj w Tarnowie, w mieście, które rzeczywiście od lat funkcjonuje z zakładem karnym, z dobrze działającymi zakładami karnymi. Od niedawna jeden połączony zakład karny, dzięki czemu jeszcze sprawniej te działania można podejmować. I szanowni Państwo, bardzo się cieszę, że dzięki zaangażowaniu parlamentarzystów, dzięki zaangażowaniu pana ministra Kaczmarczyka, pana posła Saka, zapadła decyzja, że właśnie spośród tych kilku, kilkunastu pawilonów budowanych w całej Polsce, jeden z nich będzie tutaj w Tarnowie. A jest to niezwykle istotne. Dlaczego? Dlatego, że po pierwsze kolejna inwestycja publiczna, kolejnych kilkadziesiąt milionów złotych, które jest wydawane tu na lokalnym rynku dla przedsiębiorców, dla wykonawców, dla firm budowlanych, które ten pawilon wykonują. Z perspektywy więziennictwa jest to niezwykle ważne, bo przy tych budowach pracują bezpośrednio też osadzeni. I to jest jeden z elementów bardzo ważnego programu Praca dla więźniów, który mimo pandemii osiąga, można powiedzieć, historyczne wyniki, ponad 80% skazanych spośród tych, którzy mogą pracować, właśnie wykonują pracę, ale też, co istotne, istotne dla miasta, istotne dla samorządowców, dla parlamentarzystów, kolejne miejsca pracy, bo przecież taki pawilon to nie tylko kolejnych 250 osadzonych, którzy tutaj będą na miejscu, ale tych 250 osadzonych ktoś pilnuje. I stąd kolejne etaty, kolejne miejsca pracy, co najmniej 30 etatów, nowych etatów tutaj służba więzienna w Tarnowie będzie organizowała, będzie realizowała. Szanowni Państwo, decyzje już są podjęte, odpowiednie dokumenty już są podpisane, projekty, można powiedzieć, właściwie gotowe, już ostatnia faza, żeby odpowiednie pozwolenia budowlane uzyskać i ruszamy z budową od 24 czy zakończenie w 24 roku.
35 milionów dla Tarnowa to wielki dzień dla Tarnowa, to wielki dzień dla przedsiębiorców, to wielki dzień dla mieszkańców, to wielki dzień dla regionu. Dlatego z tego miejsca chciałbym panu, panie ministrze, bardzo serdecznie podziękować. Chciałbym podziękować panu ministrowi Michałowi Wosiowi, chciałbym podziękować panu ministrowi Zbigniewowi Ziobro za to, że dostrzegają panowie Tarnów. Wiele się mówi o deglomeracji, wiele się mówi o tym, że regiony, które zubożały poprzez reformę administracyjną, będą w stanie rozwijać się równie dobrze. Wiele się o tym mówi, natomiast panowie to robią, za co bardzo serdecznie dziękuję, bo te 30, 35 milionów to miejsca pracy dla przedsiębiorców, którzy będą budować tą całą inwestycję, którzy będą odpowiadać za nią, jeżeli chodzi o te 2 lata samej inwestycji budowy tego pawilonu, to pieniądze, które spowodują, że resocjalizacja w regionie Tarnowa będzie na dużo wyższym poziomie. To również szansa dla przedsiębiorców, którzy będą korzystali z więźniów, którzy będą wykonywać pracę. To tak naprawdę duża szansa dla regionu pod każdym względem. Jest to niesamowicie ważne z punktu widzenia tego, co robi Ministerstwo Sprawiedliwości dla samych osadzonych, bo często mówi się, że osoby, które zbłądziły, które trafiły do więzienia, że nie ma już dla nich szansy. Natomiast państwo jako Ministerstwo Sprawiedliwości, jako ministrowie pokazujecie, że to może być początek drogi, że to może być początek resocjalizacji w tym praktycznym wymiarze. Ja pamiętam sytuację, kiedy rozmawiano z osadzonymi, którzy szyli maseczki, praca dla więźniów, szycie maseczek w COVID-zie i państwo na to postawili. Tutaj mamy kolejny praktyczny wymiar, bo dzięki tym inwestycjom, dzięki tej budowie, dzięki tym pawilonom będziemy w stanie angażować kolejnych osadzonych w pracę zewnętrzne, w pracę przy współpracy z przedsiębiorcami. Dzięki temu będziemy w stanie resocjalizować więźniów praktycznie.
Tarnów korzysta z wielkiego programu modernizacyjnego służby więziennej. Przecież ponad 2 miliardy złotych zostało wydatkowane w ostatnich latach na rozbudowę jednostek penitencjarnych, na budowę nowych bloków, ale też na budowę nowych hal produkcyjnych. Niektórzy mówią, niektóre osoby twierdzą, że jeżeli osoba osadzony trafia do więzienia, to problem znika. Odpowiedzialne państwo nie może tak podchodzić do sytuacji. Miarą, probierzem demokracji państwa prawnego jest sposób traktowania osadzonych i warunków bytowych. Jeżeli państwo w tym zakresie wspiera osadzonych, daje im możliwości, nowe warunki bytowe, to daje szansę na ich restart w życiu, że nie stają się oni zawodowymi złoczyńcami, nie są recydywistami czy multirecydywistami, ale daje się im możliwość powrotu do normalności. I zdajemy sobie sprawę, szanowni państwo, że cały program oparty jest właśnie na tym, żeby dokonywać resocjalizacji, gdzie jeszcze kilka lat temu, przed zmianą rządu w 2015 roku, byliśmy na szarym końcu, jeżeli chodzi o aktywność zawodową więźniów. Dzisiaj jesteśmy jednym z liderów.
Mieliśmy słabe statystyki, jeżeli chodzi o dozór elektroniczny. Tutaj bardzo duża działalność pana ministra Wosia, stworzenie jakby programu e-więziennictwo, daje tą perspektywę, że służba więzienna się zmienia i daje te perspektywy i szanse, że osoby wrócą do normalności. Rzeczywiście dzisiaj, z mojej perspektywy, jako mieszkańca Tarnowa, to naprawdę dobry dzień, bo nie pamiętam tak dużej inwestycji dla naszego miasta, tak przetrąconego przez transformację zarówno gospodarczą, jak i samorządową, utratę statusu województwa. Mamy świadomość, że jest to obok też powrotu do Tarnowa Sądu Okręgowego Wydziału Gospodarczego, Sądów Restrukturyzacji i Upadłości, jest najlepszy dowód i fakt na dobrą współpracę resortu sprawiedliwości z posłami Zjednoczonej Prawicy.
Bardzo się cieszę i tak jak tutaj panowie moi przedmówcy już powiedzieli, to był swoisty wyścig, bo nie ukrywam, że część samorządów, która jest światła i tutaj kieruję głos na samorządy, które są z nami, no zabiegała o to, żeby inwestycje były właśnie na takim terenie. Oczywiście spotykaliśmy się z takimi rozwiązaniami, że samorządy nie chciały współpracować, ale na pewno mamy więcej ofert i mieliśmy w czym wybierać. A wybieraliśmy tam, gdzie wiemy, gdzie na pewno te pieniądze zostaną dobrze spożytkowane, szybko i przy pomocy tutaj lokalnych przedsiębiorców. No bo nie ma co ukrywać, szanowni państwo, podatki też zostaną tutaj, które płacimy i będziemy płacić, ale ważne jest to, że Tarnów kojarzy się oczywiście z azotami, <laughs> ale też z więziennictwem. To są jakby dwa dosyć duże zakłady pracy i tutaj też ważne, że nigdy nie mieliśmy problemów z chętnymi dla służby. Za to dziękuję panu dyrektorowi okręgowemu, panu dyrektorom jednostek. To jest bardzo, bardzo budujące i wiemy, że jeżeli w Polsce mamy trudne przypadki, kierujemy do Tarnowa. Mówimy, że tutaj resocjalizacja <laughs> wygląda prawidłowo i stąd te nawet najtrudniejsze charaktery wychodzą zupełnie, zupełnie inne.
Wyposażony w najnowsze technologie pawilon będzie dostosowany do potrzeb osadzonych, a przede wszystkim funkcjonariuszy. Jednym z podstawowych zadań służby więziennej jest zapewnienie osobom skazanym na karę pozbawienia wolności lub tymczasowo aresztowanym przestrzegania ich praw, a zwłaszcza humanitarnych warunków bytowych.
Zapewnienia odpowiedniego metrażu, przestrzeni, sprzyja działaniom resocjalizacyjnym. Nowoczesny pawilon to możliwość także skuteczniejszej kontroli, a także nadzoru, tym samym większe bezpieczeństwo dla funkcjonariuszy i osadzonych. Jak już zostało powiedziane przez moich przedmówców, zwiększenie pojemności jednostki to także realne korzyści dla lokalnych przedsiębiorców i kontrahentów. Nowy pawilon w Tarnowie-Mościcach to ponad 100 dodatkowych osób do pracy, które będą mogły znaleźć zatrudnienie w lokalnych firmach lub pracować na rzecz lokalnej społeczności. To właśnie praca uważana jest za jeden z najskuteczniejszych środków resocjalizacji umożliwiający powrót do odpowiedzialnego funkcjonowania w społeczeństwie.